Szczegółowo Bruna i Dima, bo Bruno też.
Nie będzie ich widać, ja wartowników
Zaraz, zaraz, czekajcie, dajcie mi chwilę, bo ja jeszcze muszę odpalić kamerę.
To nie będziemy najeżdżać tam.
Cholera jasna.
I wtedy będziemy ustawiać, dobra?
Bo trochę jest między wami różnica z tym makijażem obecnie.
Dobry, nie?
Kręcimy dalej. Bruno tutaj. Elegancko.
O, Bruno dobrą robotę.
Dima. Tomeczek. Ojej, morda skoczyła.
Ale ja właśnie tak chciałem, żeby mnie Irina pomalowała, tak jak jestem.
Cześć Major.
A, także jestem sobą jeszcze.
Serdecznie was. A ja sam raz to mam.
<laughs>
A to było specjalnie zrobione, żeby to elegancko.
No właśnie.
Elegancko.
Specjalnie zrobione.
Jak widzicie, kręcimy, jest dobrze. Essa.
Essa.
Ej, Major, krzyknij Essa.
Esso.
Essa!
Esso.
Esso! Esso!
Esso!
Dobrze, wiecie co, ja proponuję, żebyśmy tutaj robili ujęcia tylko detali.
Major, pokaż się.
Jednak, jak zobacz, chcę zrobić na szeroko, to maksymalnie.
Młody
Ty, to jest dobre.
To muszę się zbliżyć tutaj, czyli wy chłopaki podejdź pod tego krzaka maksymalnie. Dobra, widzisz, teraz tak tu mi wchodzi lampa.
Wygląda jak Kleopatra i Asterix Obelix.
Przecież to wygląda jak Kleopatra i Asterix Obelix. O właśnie.
O nie!
Borys, zrób zdjęcie mi.
Czekaj,
Świat jest cudowny.
Czekaj, jeszcze tu.
Nie mogę, przepraszam. Świat jest cudowny.
Jest dobrze w pół.
Jedna osoba i druga osoba.
Wartowników masz, Major, pilnują cię pod grobowcem.
Czuję się bezpiecznie.
Bardzo dobrze.
Ej, ja mogę w Adidasach stać?
Co jest? Wiesz co, zobaczymy, czy może tak być, że nie będzie widać, no.
W Troi był chyba taki przypał, że samolot leciał.
Nie no,
Mniej więcej ten sam czas.
No ja.
Dawaj, jakie nam się trafi, papa.
Ludzi na pewno będzie widać.
Kto będzie skrybą, żeby kawałkiem trzciny pisać po tym papirusie? Może ty, Rychu?
No co mam pisać?
Kawałkiem trzciny, żebyś tam pisał po tym papirusie.
Ej, mi się wydaje, że jakieś tam ujęcie, jakiś tam, wiesz, obszar badawczy będą
Ja właśnie, no.
I on mówi, że on nie ogląda.
Mówi, że nie ogląda. No.
Nie mówiłem, że nie ogląda.
Tu już nie ma co się ukrywać.
Sami swoi.
No, wiadomo.
Kurde, na ściance jak Lewandowski. Jak Robert Lewandowski na ściance sponsorskiej jest.
Jak Rocky Balboa, ty.
W tej szacie, nie?
Ludzi naraz zdjęcia.
Wojtek, tak powinieneś do ringu wychodzić.
Pierwszy raz, no tak. A metka była.
Nie, włosy. Włosy.
Ty też masz, Borys, włosy.
Nie, nie ma.
Ukryjesz mnie?
Tak, z drugiej strony.
To jest uczciwie, no.
O cholera.
Jest uczciwie?
O cholera!
Na kanał Majora nagrywasz?
No.
O, fajnie, fajnie.
Major, weź jeszcze.
Ale to czekaj, bo on miał mi żmiję atrybut. Czekaj, ja ci zmienię.
A,
Tu było. O.
ta lepsza.
Nie przeszkadzam ci?
Nie, nie, nie.
No nie, no to jest za potężne, żeby tego nie umieścić.
Wokali nam wystarczy w ogóle?
Nie, jeszcze.
Gwiazdą internetu w tym momencie zostałem.
A właśnie, bo ty na żądło, bo będziesz...
Żądło Boże dla jego.
Ty teraz na kanale Majora będziesz.
Żmija jadowita.
Panowie, jeszcze do kamery tutaj weź spierdalaj.
Spierdalaj, no.
Bruno będzie na kanale Majora.
No i bardzo dobrze.
Tylko brakuje, żeby chór przyjechał śpiewać. Choro Gregoriański.
Nagrywa.
To jest warto jeszcze. No.
A, przepraszam. Jakby zrobić właśnie takie, tylko żeby tak jakby przeszkadzać jakimś tam czeniom, że jakby ręce jakieś takie, czy to nie ma co.
Jeszcze raz.
Żeby przed nimi jeszcze jakimiś tam rękami machać, że niby przed nimi jest impreza tutaj.
No dobrze, ale to oni mają coś robić.
No właśnie.
Majora mamy już, wiesz, danego i...
A na równinie jakbyś tak odjechał po prostu, czy to nie ma co?
Ale mamy to samo zrobione, wiesz, tam, nie?
Nie ma No to detale.
I nie wiem, czy to po prostu powtarzać tutaj, czy zróbmy coś po prostu innego.
No nie? No tak między nimi, nie?
Ujęcie zajebiste.
No dobrze, ale mamy
Właśnie. No to może, że my przed nimi tańczymy, da radę tak, czy to jest za szeroko już?
No za szeroko będzie, zdecydowanie. No tutaj mamy, zobacz, ile mamy odejścia.
Tak jest najszerzej.
Jakbyśmy się tu wcisnęli, tak wszyscy mniej więcej takie pogo zrobili.
No ale to będziecie po prostu głowy poucinane będziecie mieli, tak? Więc
Ale wiesz, oni będą jakby głównym tym, a my będziemy takim jakby przeszkadzaczem tylko, nie? Tylko że było, że będzie, że jest impreza, nie?
Mhm. No nie, nie. To nie siedzi mi to w ogóle. Nie zmontuje mi się to do niczego, nie? Więc zróbmy po prostu tutaj ujęcia detali imprezki i to wszystko.
A może oni niech tak stoją i nagle zaczną coś.
No tak, tylko że zobacz, no mam ujęcia z... Zróbmy to z tymi ochroniarzami.
No już, czekaj.
Zrobiliście sobie zdjęcia, okej, spoko, ale do klipu.
Kurwa, no nie, no możliwe, że zrobimy dużo. No nie no, takich rzeczy się nie było.
Może jeszcze ci działa.
Zobacz, no tu są git szoty, tak? Jest też coś takiego z wami, więc
O,
Mhm.
raczej zróbmy detale po prostu tutaj.
No.
Zróbmy tych ochroniarzy, którzy będą, ja ogram to w detalach.
Dobra.
Nie, ja muszę suszyć to na
Okej.
Wiesz.
twarzy.
Czyli bez muzyki na razie, dobra.
Znaczy z muzą jak najbardziej, nie? Tylko, bo tą sekwencję to spoko, ale no.
Wojtek.
No nie wiem, czy wiesz, nie zmontuje mi się to, nie?
Okej, czaję.
Dobra, chyba że zrobimy coś takiego, że ja będę podchodził z kamerą do was. Im będę bliżej, to weźmiesz tą włócznię i ej, gdzie?
To może nagramy później.
Stop, nie?
Marek. Później może nagramy, jak już będą w akcji.
Tak samo Dima, ty weźmiesz miecz i zrobisz, wiesz, pozę jakąś taką.
Jutro bez sensu.